Grupa Widzialna Ręka do wyborów samorządowych wystartuje pod szyldem K W W Widzialny Radom. Kilka dni temu poznaliśmy listę kandydatów do Rady Miejskiej. Teraz przyszedł czas na przedstawienie kandydatki na prezydenta. Z ramienia K W W Widzialny Radom o stanowisko włodarza miasta będzie walczyła Agata Pater, która jest radczynią prawną i społeczniczką.
Postanowiłam e, zawalczyć o ten fotel prezydenta po to, żeby pomagać, po to, żeby e, budować lepsze jutro dla nas wszystkich, dla mieszkańców.
Jak podkreśliła Pater, jej program wyborczy opiera się na trzech filarach.
Rozwoju gospodarczego, poprawy infrastruktury i budowaniu silnej społeczności lokalnej. W pierwszej kolejności chciałabym skupić się na stworzeniu warunków sprzyjających rozwojowi gospodarczemu.
Podczas piątkowej konferencji kandydaci z list K W W Widzialny Radom przedstawili także swój program wyborczy. Jednym z postulatów jest wprowadzenie tak zwanej karty radomianina.
Obiecujemy, że będzie ona zintegrowana z kartą miejską oraz będziemy mieli różne profity, korzystając z usług lokalnych przedsiębiorców.
Wśród postulatów wyborczych znalazł się również plan, aby na każdym radomskim osiedlu powstało targowisko.
Nie prywatne, miejskie, lokalne targowiska. Takie, na których każdy rolnik będzie mógł sprzedawać swoje własne płody rolne, owoce, warzywa bez pośredników i bez opłat targowych.
Kandydaci K W W Widzialny Radom w swoich postulatach wyliczają również takie punkty, jak poprawa jakości wyżywienia w szpitalach czy modernizacja oświetlenia przy przejściach dla pieszych. Pierwsza tura wyborów samorządowych odbędzie się już siódmego kwietnia bieżącego roku.